Siema, z tej strony Panda, to jest mój drugi odcinek serii Panda kontra PvP. Miałem nagrywać z kolegą, ale wiecie, się wydurniał. Chciałem replay, replay, chyba z 13 ich było. Teraz 12, 13 ja zrobiłem, bo mnie trochę wkurzył, nie powiem nie. No i byliśmy na evencie, wbiłem od razu spadłem. Nie wiem, czy będzie druga runda, czy nie. <laughs> Wyciszony. <laughs> No i dobrze. <laughs> Bo <laughs> nie da, z nim nie da się nagrywać. Albo do razu słyszeliście, to zaraz się wkurzy. Będzie, wiecie. No, obiecywałem, będzie fight więcej. Więcej fighta. Idziemy na spawn. Nie wiem, miałem nagrywać z Hepkiem i Kanią, ale ich coś nie ma, to znudziłem się i wiecie, zacząłem nagrywać. No, już zaczynałem, widzicie, już fight prawie był rozpoczęty. No i idziemy na górę z nim fighta. You wanna fight, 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 fight. Fuck, i przegramy ten fight. Panie, nie wygraliśmy. Woo! Dobra, teraz trzeba się trzecie. Dobra. Przetrwać. Wal się, wal. Wal mi stąd, wal mi stąd. No i dobrze. Uff, dobra. Trzeba sobie trochę zjeść. I idziemy na... Albo nie. Wiecie co, pochodzimy trochę. Idziemy do kościołu. I dobra. Został wyciszony i git. Nie, dobra. Nie chce mi się gadać. Trochę. Fuck, nie trafiłem. Dobra, mniejsza z tym. Fight, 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 wanna fight. Dobra, zdadamy go. U, butelki z expem, jak miło. O, jak sklata. Aha, miał deksowe kół, jaki koleś. Odrzut może być.
4. Dobra. Idziemy na spawna. Nie chcemy stracić takich skarbów. Oczywiście mi chodzi o te butelki, bo mam mało. Widzieliście w ostatnim odcinku. A trochę zmalały nam <laughs> zapasy, ponieważ trochę grałem sobie, zanim... O, idziemy na event. No bo... Kurde, co? Zapomniałem, co miałem gadać. Co to jest? Co to jest? Aha. Aha! To jest ten parkour. Fuck yeah. Ech. Nie wiem, zobaczymy, ile już trwa. 3 minuty, mało. No. Drugi odcinek. Drugi odcinek był już nakręcony, ale nie wiem, czy go dodać właśnie, bo tam powiedziałem coś takiego nie tego jest dla kolegi. I dlatego. No, wiecie, nie, już. Więc idziemy, idziemy, idziemy. Ajajaj. Ciekawe, co jest do wygrania w ogóle. <clears throat> Sorry, mam trochę chrypkę. Chrypkę, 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 chrypkę. No. Ten drugi odcinek był właśnie z Kanią. Ale nie wiem właśnie. Zobaczymy może. Nie, nie ma. Jest tylko żybur. No, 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 skaczcie, skaczcie. My jesteśmy diaksowi. Tu, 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 tu. Ściągajcie zbroję, fuck yeah. Ciężko będzie. Miejsca prawie nie mamy, nie. O, niewidzialność. Fuck yeah. You want to fight. No. Nie. O właśnie, mamy perłę. <laughs> Nie pomyślałem. Toro, gdzie jestem? Chcę trafić, chcę trafić. No.
Jaki fart! Flya, ale to nie fair. Dobra, poczekamy. Dobrze, że wzięliśmy perełki. Byśmy nie przeżyli. Raz kozie śmierć. No! Nie! Ja... Dobra. Teraz robimy małe cięcie. Widzimy się za chwilę. Dobra, witam z powrotem po cięciu. I tak, no jesteśmy dalej na evencie. No serio. Jezu. Jeszcze mi się Camtasia włączyła. Ale... No kurde. W dupie to mam. Nie, wiecie co? Ostatni raz spróbujemy. Dobra, idziemy na spawn. Czemu caps lock, nie wiem. Dobra, idziemy na spawn. A to, no fuck, no. No, się w pierwszej części straciliśmy nasze EQ. Dobra. A, no, no, no. Fuck, no, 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 fuck. Oh. No, man. Dobra, idziemy. Fight, fight, fight. No, o nie, chłopak przegiął pałę. No, co za kurno mać. Jeszcze z Diaksowi mnie na bank będzie gonił. No, no, no. No, ja mówi, pomaga, a ten mnie jeszcze bije, no. Widzicie? House of Pass. No, idź, idź. Patryk, Patryk, Patryk. No, a hasło. Oh lol, what is this? What the...
Teraz mniejsza z tym. Idziemy. No żeż kurde mać! <clears throat> Się wkurzyłem. Idziemy po Prot 8. Warkościu. Nie biorę swojego oku, ale pójdę po Prot 8. O, fuck yeah, fuck yeah. No regeneration. O fucking, co majstroś? No, no. Close. Dobra, później się to weźmie, wyłączy. A teraz ile jeszcze? O, 3 minuty. Tak do 6. No, myślę, że będzie ta połowa filmiku. Prot 8 albo Prot 3. No. Płyń, sobie płyń. I poleciał. O, dobra. Jest Prot 8. Bierzemy to, co cenne. No, i idziemy. Nikogo tu nie ma. O, coś nowego zrobili. To na mnie. A, bo się przyda. Jak się zniszczy ta zbroja. Prawie jak most linowy.
Gdzie na mój most? Ja, panowie. Sam chciał. Ja go to nie prosiłem, żeby właził mi tutaj na mój most. Dobra, nie jest mój most, ale most. Nie wiem, idziemy na spawn. Jakiś kolor, jakiś kolor. No fuck shit. Dedniemy, no nie. Ile trwa? 6. No dobra. To na tyle będzie koniec filmiku. No i to na tyle. Może nagram, jak będą kolejny odcinek. Nie wiem. To raczej będzie dwójka albo trójka. Ale chyba raczej dwójka. Ponieważ dwójka pewnie będzie chciał, żebym... Kurwa, stanął mi tutaj. Żebym usunął, ponieważ tam powiedziałem coś niemiłego dla niego. No, coś, wiecie. No i to raczej będzie na tyle, no. Więc się podobało, daj like, sub, zostaw komentarz. Do następnego odcinka. No i to tyle. Na razie.